I feel my mind going.
I know. Think of your brother. We have to carry on.
Oh no. What have you done?
Kochani, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem S T four N U S i zapraszam was do obejrzenia kolejnego odcinka z serii Pograjmy w A Plague Tale. Moi drodzy, w poprzednim odcinku zostaliśmy rozdzieleni. Tak jest. Hugo został w zamku, Amicia poszła zobaczyć się z hrabią, a ten jednak wyszło na to, że chciał ją zabić. Tak jest, chcą zagarnąć Hugo dla siebie, pieprzeni fanatycy. No i nie toczy się to dobrze. Amicia przegrała walkę z hrabią, natomiast nie została zabita, o dziwo. Ale wszystko wskazuje na to, że matka Huga i Amisji właśnie zginęła. Hrabina podrżnęła jej gardło. No cóż, teraz przenosimy się do Huga, który obudził się i szuka swojej rodziny. Tak więc sprawdźmy, jak to wszystko się potoczy. Moi drodzy, jeżeli tylko wam się spodoba, pamiętajcie, łapka w górę, piszcie w komentarzach, co sądzicie, a jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, to zachęcam do subskrypcji. Dla was to tylko jedno małe kliknięcie. To mi bardzo pomoże w rozwoju kanału, tak więc zachęcam i dziękuję. A teraz zapraszam do A Plague Tale Requiem. I tak jak, moi drodzy, już wspomniałem, Hugo wyrusza na poszukiwanie swojej rodziny. Z pewnością widok, jaki zastanie, nie będzie dla niego wesoły. Jestem o tym święcie przekonany. No to chyba tutaj na nowo pojawią się szczury. Bo jak młody zobaczy coś, czego nie lubi, jak on się wkurzy, ojej. Wszyscy będą biedni, tą całą wyspę te szczury zjedzą kamień po kamieniu. Ja już to widzę. Ja już to czuję. Lewo czy prawo? Dobra, chodźmy w lewo.
Oh, my head.
Aha.
Is this a dream? No, it's not. It's real. Oh, there's people.
O, są ludzie, tylko to, co ci ludzie robią, to na pewno nie ten. Nie przypadnie ci do gustu. O, chociaż to już trochę czasu później, bo widzę, że jasno się robi. Więc na dobrą sprawę pewności nie mamy, że... Oho.
What are you doing?
A więc to jednak ten moment.
Emily?
Nie, wydawało mi się.
Oh, my baby boy. You should get back to bed.
Mama,
Hugo.
you killed her.
No, no. I I'll take you back to bed.
I widzi martwą matkę.
Victor, take him back, will you?
Uuu, no to macie przesrane.
What? Sire, we can't stay here! We'll get her from inside!
It's you. It's you. I knew it.
Emily, I'll come get you!
No! What are you doing? Please, please! I'll be a better mother. I'll be a better mother.
You need more. You need more rats.
Please!
Aha.
She's stuck. Take her down. Call more.
They'll come for blood!
Protect the Countess!
There's your blood. Let the rats eat them.
What are you doing?
We're making you pay.
Pierdziele, już teraz nawet Amicia go nie powstrzymuje.
Keep going, Hugo.
Whoa! What? What is that?
Stop! It won't hurt your child. It's her
Shut up! Or you will all die!
No, Hugo! Stay!
Kill that damn girl! Whatever the cost!
Yes, come. Come to me. Give us your blood.
Too close! They're far too close!
It's working. Keep going. More rats are coming.
She's deceiving you, Hugo! Stop it!
Pierdziele, jest grubo.
We'll eat you alive!
He won't hold Amicia!
Good. Let him. Don't stop, Hugo. You're almost there.
We want blood!
Yes. Tear them apart.
Pierdziele, co tu się dzieje? Już wymyka się spod kontroli chyba.
Yes. Take it. They're yours. They're all yours.
Stop! He's going to lose
Control! So be it!
No i teraz chyba traci kontrolę.
Yes! That's it! You did it! It's your turn, Emily! We'll spill your blood now!
Poszły wszystkie na nią.
Emily, no! No!
Sire, we need to evacuate, sire! It's
I
Let
too late!
dobrze, po niej.
me go! Let me go!
Sire, your people need you, sire!
You will never leave this island! I'll finish this!
Żebyś się cholera nie zdziwił. A, Hugo zemdlał. No właśnie, bo gdyby nie zemdlał, nie stracił kontroli, to można by było jeszcze, jeszcze na niego, na tego hrabiego napuścić szczury, no ale niestety. Okej, no i spadli znowu gdzieś w jakieś podziemia.
Amicia? Amicia, where are you?
I'm... I'm here! Oh, oh no. Hugo. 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 No! Answer me! Say something! Hugo! No! Oh, thank you.
Hugo żyje, twarda bestia z niego.
Thank you. We're all right. You're all right. We're all right.
No ale niestety matkę stracili, nie? Aha, i w ten oto sposób kończy się rozdział dwunasty. Okej, w tym momencie jednak nie zakończymy. Zawsze na koniec kończyliśmy, kończyliśmy odcinek, no ale nie skończymy odcinku po siedmiu minutach. To.
Please, Hugo. Say something. Look at me, please. I need you.
Amicia, we can't stay here.
No i młody teraz ma traumę i zamknął się w sobie.
He won't talk to me.
We need to leave.
Hugo, answer me.
Amicia, we need to leave.
To go where?
The harbor. We're leaving this place.
I want rest.
Oj, dojście do samego portu nie będzie wcale takie łatwe.
You can rest when you're safe.
We will never be, Lucas. Never. There can be no peace for us. Look at him.
I'll lead the way. Don't think. Just follow me. I'll be your path for the both of you. I'll carry you if I must. But I'm taking you out of here. Take a deep breath and stand up. You did it. Come on, Hugo.
No ona w dalszym ciągu jest ranna, nie? Bo tą rękę ma
Good. I'm taking you out of here.
poharataną. Okej. Skoro możemy już wybierać różne rzeczy, znaczy się, że będziemy mieli trochę, trochę zabawy. Pewnie znowu będziemy mieli zapalanie i gaszenie różnych ognisk.
Is it the arm?
Shoulder.
O.
We have to fix it.
To jak umiesz nastawiać, to rób to.
Do it.
Na co czekasz?
Don't move. It's gonna hurt. Are you all right?
Zobaczcie, Hugo teraz jest taki trochę omenowaty, nie? Powiedziałbym, taki, taki demoniczny młodzieniec bez uczuć.
Hugo, let's go.
To ciekawe, czy, czy coś jeszcze się uda tutaj z młodym ogarnąć, bo coś tu jest, jest jakaś skrzynia. Ale trzeba przyznać, że muzyka w tej grze też jest świetna, nie? Dosłownie uderza w punkt.
Czy my do... Proszę, lekki krok. Misja mniej hałasuje. Dobrze, to się może przydać. E, ulepszenia. Czy my jesteśmy w stanie zrobić jakieś ulepszenie? Tak. No dobra, więcej bełtów.
This should make things a bit easier.
To się na pewno przyda. Aha. Czyli tylko alchemia. Dobra, no ale nie mamy tyle, tyle tych różnych strzępków śmieci, żeby zrobić większe ulepszenie, tak więc
There has to be a way out.
musimy iść z tym, co mamy. Pierdziele, jakie zniszczenia, nie?
Look, up there, an opening. It's our way out.
How do we...
The upper floor. There may be things up there we can use.
I'll look. Stay with him.
Amicia, you're still hurt.
Try to bring him back. However you can. Please.
Fine. But don't go too far.
Blocked. Can't move this thing from here.
Well, Hugo, I think you can hear me. I'm sorry.
No.
I need to know if you're all right.
Czyli tutaj też zamknięte.
Skin's pale. The macula's mark, though, it, it looks larger. Must mirror the spread inside your mind. Let me see your eyes. Hmm.
O.
Pupil's not dilated. You're barely blinking.
There must be a way to get that door open.
Dobra, coś zaraz znajdziemy. Gdzieś jakieś wejście, przejście, obejście. Cokolwiek, nie? O. A misja, widzę, powoli zaczyna się poruszać coraz, coraz lepiej.
A pole with a rope.
A tutaj nie wejdziemy.
There must be a way to get that door open.
Hmm.
That cart up there.
No, tylko jak zrobić, żeby go... No do tego słupa pewnie trzeba jakoś dotrzeć. Zdecydowanie, bo to jest jakaś jedyna opcja. Czekaj, te drzwi. Aha. Dobra.
Here. No. Oh, keep going.
Pięknie. Pięknie. Dobra, czyli trzeba było tylko troszeczkę pomyśleć. Dosłownie tylko troszeczkę.
Come on.
O. No dawaj, jeszcze troszeczkę misja. Nie, dalej się nie da. Dobra, może to już... Może to już otworzyło przejście? Tak.
Hold on. Oh, you have to hold on.
No dobra, tu co jest? To jest też jakieś przejście. Jakiejś ciekawej komnaty.
What a mess.
A w niej?
I can't. <laughs> Oh, please.
Mhm. Amicia nam się trochę podłamuje.
Please. How am I going to do this?
Dasz radę, miej wiarę.
Please. I can't. Help me. Lord.
Biorąc pod uwagę to wszystko, co już przeszli, nie?
Stop. Stop. Stand up. Stand up and go.
Tutaj mamy pamiątkę. Bałagan, proszę. Miejsce, kiedy ta misja się podłamuje. Ale dobrze, że znalazła takie miejsce, bo ona po prostu ewidentnie potrzebowała takiej, takiej chwili tylko dla siebie.
Hugo, if you can hear my voice, move one of your fingers.
No dobra, ściągniemy ten wóz.
Be careful.
Świetnie.
That's something. Good work. We'll try to climb up.
<laughs> Yes.
Dobra, i dzięki temu uda się wspiąć na górę.
Yes. How is he?
His mind is extinguished. I, I think it's not just the shock. It's the macula.
So he's not coming back.
Not yet.
Let's use this thing.
Come on, Hugo.
Aha. No to pchamy.
It's stuck. It's too high.
There's no other way, Lucas.
Żeby tylko młody szczurów nie wezwał.
Amicia, let's push and see what's behind.
Dopiero co miała wybitą rękę, nie? Oj, oj. Czemu mnie to nie dziwi? To jest kolejne ogromne gniazdo, czy... No chyba tak.
It extinguished the flames.
We saw those things inside the carrier's tomb.
It will kill the sun.
What?
The Sun Killer. The Light Devourer. It's the nebula the old texts talk about. It's real.
I'm home.
No. No! This isn't home. Hugo, look at me.
It's not him, Amicia.
Ja pierdzielę, jest grubo.
It's the macula talking, trying to fill the void left by your mother's death.
I, I should have saved her, but we can still finish this. You hear me, Hugo? We can find that bastard Count and kill him!
No, enough! Amicia, we need to leave this damn rock and take him away from here. He's drowning. Amicia, focus. You need to push back. Talk to him. Keep him afloat. He needs you.
All right. All right.
Pierdzielę i bądź mądry i stąd wyjdź. My dalej jesteśmy w jakiejś wielkiej pieczarze. Pierdzielę, no. Jak my mamy stąd wyjść? Pochodnia. Dobra, Lukas, trzymaj się nas i idziemy.
Stay very close.
O, rzuć mordę.
The nebula's all around us. Mind your torch.
Yes. Watch out!
Wiedziałem, wiedziałem, że to pęknie.
What is...
That's what I was talking about. <coughs> Stay away from those fumes.
<coughs> It burns!
Pierdziele. To się udusić idzie.
Stay cautious.
Kolejna bania.
There's more.
I see them.
Dobra, może jak przejdziemy właśnie w odpowiedniej odległości od, to one nie wybuchną.
Careful!
<laughs> This is worse than anything.
Ile tu jest zwłok, ile ludzi, przecież one z ludzi stworzyły swoje gniazdo.
Oh no!
Ja pierdzielę.
It knows we're here.
So what? Move!
I think he's doing it.
Spieprzamy stąd, bo się zarazimy.
What?
I felt his body spasm right before it all burst.
I told you, his bond with the macula is getting stronger.
I know you're still there, Hugo. Please hold.
Same ludzkie kości, zobaczcie, to jest gniazdo zrobione tylko i wyłącznie z ludzkich ciał, nie? To jest grubo total. Masakra. Nie no, trzeba przyznać, że konkretnie to wymyślili. Ojej.
Bloody hell! We need to be more careful.
To jest tak, jakby ten Hugo chciał sam się tu utrzymać.
Lucas, there's something ahead.
O, w mordę.
I see it. What the hell?
Jaka wielka bania, nie? To jest przesada.
Cannot be.
How many are there inside?
Yes, I'm here.
Hey,
I'm waiting.
let's go, Lucas, now.
Yes.
Come, Hugo.
No! I'm staying.
There is nothing here for you.
This is home. This is...
Stop! You're coming with me, whether you want to or not. You hear me? He's coming with me!
You made it so angry. They're coming! Run! Uh, stay close to the wall!
O ja pierdzielę. Dobrze, że młody jeszcze przynajmniej przebiera rękoma. Znaczy nogami.
Quick, they'll tear this place apart!
Ali pod rękoma. Nogami niech przebiera. Ja pierdzielę, wio.
Oh, no, no, no! Don't look back! Run!
Come, Hugo!
There's a drop here!
Tego chyba już nie jest w stanie nawet pochodnia powstrzymać, nie?
Down, go down, quick!
Oh, this is so bad!
Ja pierdzielę.
The sunlight's at the back! Run to it as fast as you can!
Ile tych kokonów. Znaczy, w ogóle ciekawi mnie, dlaczego te szczury są w takich dziwnych kokonach, nie?
Damn you all! We're getting out of here! You won't take him!
Nie wiem, nie rozumiem tego.
Do you hear? It's over!
Udało się, ja pierdzielę. Dobra, przynajmniej świeże powietrze, tak?
Breathe. Breathe.
Hugo? Hugo?
Już myślała, że młody wrócił, chociaż też mi przeszło to przez myśl, jak zaczęła go szukać.
See? There's still light.
Ciekawe, czy ta nasza koleżanka odpłynęła, czy dalej czeka gdzieś z przygotowaną łodzią. Czy tam statkiem chociażby.
Yes, that's our blood. That's you. We're not done yet. We should go.
Yes, I'm ready.
We still have to reach the harbor.
Okej, moi drodzy, tak więc w tym oto momencie zakończymy ten oto odcinek. Ja wam bardzo dziękuję za to, że jesteście ze mną, że gramy wspólnie i zapraszam was na kolejny, który pojawi się już niebawem. A jeżeli tylko ten wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach, co sądzicie. A jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, to zachęcam do subskrypcji. Dla was to tylko jedno małe kliknięcie, a mi bardzo pomoże w rozwoju kanału, tak więc zachęcam i dziękuję. A teraz jeszcze dodatkowo zapraszam na wszystkie strony, do których linki są w opisie filmu i dziękuję z tego miejsca wszystkim, którzy zdecydowali się wspierać kanał finansowo. A teraz, moi drodzy, żegnam się z wami, tak więc trzymajcie się ciepło i na razie hej!